Cześć, cześć! Witam Cię bardzo serdecznie. W dzisiejszym live'ie opowiemy sobie o tym, co możesz zrobić, żeby pomóc dziecku ogarnąć słówka angielskie czy z jakiegokolwiek innego przedmiotu obcego. Ja nazywam się Agata Mildner i wspomagam rodziców, szczególnie mamy, w tym, co one robią, ucząc swoje dzieci, poświęcając im teraz czas na ogarnięcie różnych tematów. Moim głównym przedmiotem tutaj jest język angielski, więc ja podpowiadam Ci, daję Ci wskazówki, co Ty możesz zrobić, nawet jeśli nie znasz języka angielskiego, co możesz zrobić, żeby ułatwić Twojemu dziecku proces nauki tego języka. Więc w poprzednich live'ach opowiadałam o tym, jak możesz ogarnąć wiadomość z dziennika elektronicznego, jak to dostosować do języka naszego dziecka, jak to dostosować do sposobu, w jaki Twojego dziecka umysł pracuje, żeby nie było to zbytnio jakby no przerażające, bo ilość tego materiału jest naprawdę olbrzymia, <laughs> ale jak to dziecko ma zrobić, żeby się tego nie bało, żeby się nie bało tej ilości, no i żeby tą wiedzę przyswoiło. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać, co ja robię z moimi uczniami, jak ogarniamy słówka. No i można by było powiedzieć, że trochę wygląda to przerażająco. <laughs> Już Ci pokażę, o co mi chodzi. Tak, mamy taką tabelkę i tutaj są na niej mamy słówka. I wydaje się, że jest tego bardzo dużo, ale tak naprawdę jest to bardzo fajne narzędzie. Już Ci pokażę. Jest to bardzo fajne narzędzie, na którym mamy pokazane, momencik tylko sprawdzę, czy dobrze widać, co w ogóle, co tam u Ciebie słychać dobrego? O, albo w momencie właśnie, kiedy ja na to patrzę, to możesz może przesłać to wideo do kogoś, do jakiejś koleżanki, której się ta informacja też przyda. Dobrze, no to tak, jesteśmy. O co chodzi? Jest tutaj dużo tych słówek, ale tak naprawdę to są słówka, które Ty będziesz wypisywała dziecku samodzielnie z każdego działu. Możesz oczywiście też zachęcić swoje dziecko do tego, żeby Ci podawało słówka, Ty możesz je wypisać. W zależności oczywiście na jakim poziomie jest Twoje dziecko, będziesz musiała to dostosować właśnie do tego poziomu. Niektóre dzieci nie mają problemu z ogarnianiem języka, czy nawet z ogarnianiem czegokolwiek, czego wydaje się być bardzo dużo. Czyli te dzieci nie będą aż tak potrzebowały Twojej pomocy, ale niektórym sprawi to nawet takie duże wyzwanie, że one nawet nie będą potrafiły tych słówek same wypisać, więc bardzo bym chciała, żebyś właśnie Ty tego dokonała. Czyli wypisujemy zdania w pierwszej kolumnie, nie, nie kolumnie. Tutaj to mamy podzielone na 4 tabelki. I teraz tak, pierwsza tabelka to po lewej stronie mamy wypisane słówka angielskie, po prawej tabelce, druga kolumna, to już mamy znaczenie polskie tego słowa, które znajduje się w tej lewej kolumnie. No i tutaj bodajże mamy 15 tych słówek. No i teraz tak, kolejna kolumna to słówko znowu angielskie, które wypisujesz na przykład z podręcznika albo wypisujesz często w podręcznikach z tyłu książki, mamy wypisane słownictwo z danego działu. I wtedy najlepiej sobie to tam stamtąd spisać. I to jest takie minimum, które Ty możesz zrobić, żeby powiedzieć, ok, jakoś dziecko moje przebrnęło przez ten dział, bo mamy przynajmniej ogarnięte te słówka, które są tam właśnie z tyłu książki. I znowu tutaj w tej ostatniej kolumnie wypisujesz sobie, co te słówko oznacza. No i teraz poniżej nie przepisujemy już tych słówek. Tak naprawdę co robimy, zmieniamy tylko kolejność tych kolumn. I robimy to przez kopiuj wklej. Jeżeli byś potrzebowała informacji, jak to zrobić, mogę zrobić dwuminutowy tutorial, jak to zrobić, żebyś nie musiała przepisywać tych wszystkich słówek. I teraz tak, następna, tam gdzie widzisz zaznaczone na żółto słówka, to już jest następna tabelka. I teraz tak, tutaj mamy słówka tylko angielskie, a następna, ostatnia już są tylko polskie. I na czym to teraz polega? Ja to powiększę. Tak. Czyli to kopiujesz po to, żeby najpierw dziecko, tak jak widzisz, tutaj jest taka linia, zaznaczę ją na żółto.
Tutaj jest taka linia. Jak ty to wydrukujesz i dasz tą kartkę swojemu dziecku, będziesz chciała, żeby ono przeczytało te wszystkie zwroty po angielsku, tłumacząc i tłumaczenia na polski. W taki sposób się nauczy, jak to jest z angielskiego na polski. Tutaj kolejna kolumna to już jest to samo, ale na odwrót, po to, żeby dziecko mogło sobie poćwiczyć znowu pamięć, czy to działa z polskiego na angielski. Okej, powiem Ci coś takiego, że tak naprawdę to niektóre dzieci będą to robiły bez żadnego problemu, niektóre będą miały z tym problem. I ja tutaj mam przygotowane dwa egzemplarze i tutaj mamy słowniczek dla dzieci starszych i tutaj już klasa piąta bez problemu sobie radzi z czymś takim i to mówię bez problemu na zasadzie, gdzie używają tego dzieci, które mają naprawdę też takie problemy i z dysleksją, i różne inne problemy z nauką, więc one sobie to chwalą, więc na jakimkolwiek twoje dziecko jest poziomie, na pewno mu się to przyda. I teraz tak, wrócę sobie tutaj. Ups. Tak, więc wygląda to w taki sposób, że tutaj, gdzie są te żółte, długie paski, jak ty to wydrukujesz, chodzi o to, by dziecko sobie to zagięło. Zagięło tak, żeby nie widziało właśnie tego, co jest powyżej. Tak jak tutaj masz, co jest powyżej, to nie widzisz. I teraz tak, dziecko sobie sprawdzi, ok, co to znaczyło I am? No i jeżeli naprawdę nie wie, nie umie sobie przypomnieć, zawsze może przejechać sobie do góry i sprawdzić, a to było to. I teraz tak, dzięki temu sprawdzaniu ono będzie w stanie się o wiele szybciej nauczyć. Dlaczego to też jest dobry sposób? Bo jak dziecko ma za zadanie wypisać sobie samo jakieś tam słówka, to bardzo często poprawia błędy, przepisując poprawia błędy i to naprawdę przeróżnej natury, więc szkoda, żeby się źle nauczyło. Jeżeli jeszcze właśnie dodatkowo przychodzą problemy z dysleksją, to już powstają kolejne problemy. A jeszcze dla dyslektyków fajna rzecz jest, to już jest w tym drugim dokumencie, który jakby jest, tutaj jest to wszystko skondensowane, tam jest więcej miejsca. Ważne dla dyslektyków jest to, by zaznaczać kolorami odpowiednie partie wyrazów, po to, żeby mózg to lepiej wszystko przetworzył, zakodował, żeby nie było takiego chaosu który cały świat im burzy i dodaje do tego właśnie jakieś niepotrzebne stresy, mózg się blokuje, dziecko do niczego nie dochodzi. Więc no niestety ja takie rzeczy przerobiłam to w matematyce, było to bardzo takie no destruktywne, gdybym tak naprawdę, gdyby ta osoba, która mnie uczyła tabliczki mnożenia, nie powiem, który z rodziców to było, ale <laughs> tata mnie uczył tabliczki mnożenia. To była jedna wielka porażka i gdyby tata podszedł do tego lepiej, z bardziej zaplanowanym, jakby z lepiej zaplanowaną strategią, to na pewno byśmy zdziałali wielkie rzeczy o wiele szybciej, a niestety było to na zasadzie tarcia. Ja do niczego nie doszłam, był płacz, nasza relacja na kolejne lata się bardzo zawahała. No, to może kiedyś na inny live, ale ważne jest, żeby wspomóc dziecko. To nie ma polegać na tym, że my będziemy, <clears throat> przepraszam, że my będziemy wciskać w niego informacje, będziemy wymagać, a ono magicznie nagle coś zrozumie. Dzieci bardzo chcą zrozumieć dany temat, bardzo chcą, tak naprawdę one chcą to zrobić, żeby już o tym w ogóle zapomnieć. Ale no gdzieś jest tarcie, nie da się tego, nie da się tej wiedzy przyswoić, więc tak naprawdę my musimy ich wspomóc, dlatego żeby one w ogóle były w stanie jakby najpierw to zrozumieć, potem przyswoić, no a potem się tym posługiwać. Więc w tym jest nasza rola. Bardzo często to jest rola nas, kobiet, bo to jednak my mamy najczęściej używamy. Najwięcej czasu spędzamy z dziećmi, my je uczymy, przygotowujemy w domu, zwłaszcza teraz w tym okresie. I trzeba się wspierać takimi właśnie dokumentami, także jeżeli byś bardzo chciała dostać kopię tego, napisz mi tutaj na Messengerze i ci prześlę bez problemu. Sobie tylko zedytujesz, nie musisz nic ustawiać, zaznaczysz tekst, wciśniesz jeden klawisz delete, te słówka ci znikną, ty sobie wpiszesz swoje i będziesz mogła sobie założyć z dzieckiem taki słowniczek <laughs> od słówek, gdzie możesz to wpiąć do segregatora i tam będziecie widzieli, jaki ty i twoje dziecko będziecie widzieć, jaki progres robicie, że to jest na pewno więcej zapamięta z tego materiału, który przerabiacie razem, aniżeli by zapamiętał, gdybyście tego w ogóle nie zrobili. Więc myślę, że to na pewno jest super rozwiązanie. I teraz tak, to jest na pewno świetne rozwiązanie, bo robiłam to z I z drugoklasistą, i z piątoklasistą, i ludzie, co w siódmej klasie byli, no i wszyscy sobie to chwalą. Więc o to chodzi, żeby to wpiąć. Także czy są jakieś pytania? W ogóle chętnie bym wspomogła. Bo ja nie wiem, czy jeszcze próbuję tutaj to wszystko ogarnąć, ale w ogóle widzę, że tutaj oglądacie. Prosiłabym, żeby ktoś napisał coś na czacie, żebym ja zobaczyła, czy to działa. Byłabym Ci bardzo wdzięczna. A ja będę Wam przesyłać ten dokument. Może nie w ramach za to, że mi <laughs> powiesz, czy to działa, ale na ogół bardzo bym chciała Ci to przesłać, żeby usprawnić proces Waszej nauki teraz w domu, kiedy Ty jesteś nauczycielką. Więc tylko właśnie nie widzę za bardzo komentarzy. Zobaczmy. Dobrze. Jak może możliwe, że ja tutaj nie widzę, bo ja skorzystam z takiego programu, żeby to zrobić, więc o to nie do końca, więc nie do końca to może działać tak jak ja bym sobie to wyobraziła. Więc podsumowując, pomyśl o tym. O, właśnie, Święto Pracy. Tydzień temu mieliśmy Święto Pracy. Pomyślmy o tym, że dzieci też pracują, no i że my musimy im pomóc w tym, ponieważ to my już mamy takie większe doświadczenie życiowe i wiemy, że można używać tabelek w internecie, w komputerze, że możemy stworzyć takie właśnie oto fiszki. Co jeszcze? Co jeszcze jesteśmy w stanie im zrobić? Jesteśmy w stanie im wskazać drogę, bo to jest tak, że my często widzimy, ja to często widzę u dzieci, że ja wiem, co mam zrobić, otwieram książkę i już jakby nie było to nasze życiowe doświadczenie, pozwala nam tak jakby zerknąć na coś i wiedzieć od razu, o co chodzi. Dla dziecka to jest czarna magia, więc w tym i tutaj mamy, jest nasz obowiązek, żeby im to pomóc rozłożyć na części pierwsze. Więc myślę, że na tym skończę. Jeszcze raz Ci tutaj pokażę rzut ekranu. Więc jeśli byś chciała włączyć taki właśnie dokument do tego, żeby pomóc dziecku uczyć się słówek, napisz mi tutaj na moim fanpage'u Angielski od podstawówki i ja Ci tam to prześlę. Napisz mi po prostu w Messengerze i prześlę Ci ten dokument i będziesz mogła działać.
Do zobaczenia najprawdopodobniej w poniedziałek, gdzie przygotowałam dla Ciebie bardzo ciekawe rzeczy. Będzie fajnie, motywacyjnie. Jeszcze jakbym Cię mogła prosić, napisz, jaka pora dnia w ogóle Ci odpowiada najbardziej na takiego live'a. Będziemy w poniedziałek robić, będziemy sprawdzać, czy my, dorośli, <laughs> czy my, mamy, potrafimy matematykę. Ale to raczej od takiej strony psychologicznej to podejdziemy i będziemy działać. Na pewno na celu ma to <laughs> polepszyć Twoją relację z Twoim dzieckiem podczas nauki i sprawić, że Twoje dziecko będzie czempionem, o którym zawsze marzyło zostać. Bardzo fajnie, dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w poniedziałek. Goodbye! Goodbye, my love, goodbye.